Lubię Tworzyć obchodzi swoje 13. urodziny. Z tej okazji przygotowałam dla Was niebanalny projekt. Przed Wami pudełko w kształcie kawałka tortu. Zobaczcie, pudełeczka się otwierają, także są bardzo praktyczne, a jednocześnie dzięki dekoracjom wyglądają przeuroczo. Także kochani, zapraszam Was dzisiaj bardzo gorąco do obejrzenia dzisiejszego materiału i do wspólnego działania. Za chwilę pojawi się lista materiałów, także zerknijcie na nią, przygotujcie wszystkie potrzebne rzeczy i stwórzcie ze mną taki przesłodki kawałek tortu, w wersji papierowej oczywiście. Nasz kwadrat składamy na pół w poziomie. Rozkładamy go, a następnie kierujemy do środka górny i dolny fragment kartki. Całość rozwijamy i składamy kwadrat na pół w pionie. Rozkładamy go i do zagięcia, które jest na środku, składamy prawy i lewy fragment papieru. Zaczęłam od strony prawej i teraz składam część lewą. Rozwijam wszystko. I teraz musicie uważnie się przyjrzeć Waszej kartce i temu, co tutaj pokazuję, ponieważ każde złożenie ma tutaj znaczenie. Zobaczcie. Mamy tutaj z prawej strony jakby takie cztery mniejsze kwadraty.
Pod każdym z kwadratów jest zagięcie. Znaczy, no może tym ostatnim nie, ale skupmy się na tym górnym. Mamy zagięcie. Nazwijmy to zagięcie numer 1. Mamy drugi kwadrat i pod nim jest zagięcie numer 2. I do tego zagięcia numer 2, dokładnie do tego miejsca, musimy skierować lewą dolną krawędź kartki. Zobaczcie. Chwytam tę krawędź i kieruję ją ku miejscu, które Wam pokazałam, czyli temu złożeniu drugiemu od góry licząc. Zaginam wszystko po całości. Odginam ten fragment i teraz musimy skupić na tych dolnych fragmentach. Znowu mamy tutaj pierwszy kwadrat, mamy zagięcie numer 1, mamy drugi kwadrat i zagięcie numer 2. I dokładnie do tego miejsca, czyli zagięcie numer 2, w tym miejscu, które wskazuję palcem, musimy skierować prawy górny fragment kartki. Zobaczcie. Chwytam go sobie tutaj i tak jak wskazałam, umieszczam w tym miejscu. Zrobione. Odginam wszystko z powrotem. I teraz zależy mi, żeby, zobaczcie, mamy tutaj drugi rząd, tu jest pierwszy, tu jest drugi rząd kwadratów. Zależy mi na złożeniu po przekątnej drugiego kwadratu. Tutaj. Jak to zrobić? W prosty sposób. Chwytam sobie za prawą dolną krawędź i kieruję ją w to oto miejsce. Tutaj. Do tego miejsca. Biorę sobie ten fragment, przykładam tutaj i zaginam wszystko. Odginam i mam tutaj ten kwadracik złożony. Tu też złożyliśmy po to, żebyśmy mogli wykonać później inne czynności, ale zależało mi na tym, żebyście zobaczyli, że tutaj mamy podstawę naszego pudełka. I wokół tego elementu będą się teraz, że tak powiem, kręcić wszystkie czynności. Co trzeba zrobić dalej? Tutaj mamy, zobaczcie, ten nasz trójkącik.
I nam zależy teraz na wykonaniu kolejnych działań. Już pokazuję jakich. Przede wszystkim układamy sobie kartkę tak, w taki sposób. I musimy, zobaczcie, tu mamy ten nasz trójkąt, naszą podstawę. Musimy skierować najpierw dolny fragment tutaj, który mamy, czyli tą krawędź dolną, do tego miejsca. Tutaj, do tego miejsca. Tutaj mamy ten nasz trójkąt i do krawędzi tego trójkąta musimy skierować ten oto element. O tak. Zaginamy wszystko po całości. To samo musimy zrobić z górą. Do drugiej krawędzi naszego trójkąta, tutaj, do tego miejsca, kierujemy górny fragment. Już. I teraz kolejna czynność, która będzie polegała na wykonaniu dalszego złożenia. Jeżeli się skupmy się może na górze najpierw. Zobaczcie, tu mamy zagięcie. I do tego zagięcia musimy skierować cały ten fragment papieru. Jak? To ja już Wam wszystko prezentuję. Dokładnie tę część musimy złożyć tutaj. O tak. I w tym układzie, jak już sobie dołożę ten fragment do mojego zagięcia, które Wam pokazałam, to zaginam tylko ten fragment. Odginam i to samo robię tutaj. Tutaj mam to zagięcie i do tego zagięcia kieruję sobie ten fragment. Zobaczcie. Biorę go tutaj i dokładam. I też zaginam tylko dotąd. Odginam z powrotem. I teraz zobaczcie, tutaj mamy taki jakby deltoid, latawiec. Ten latawiec musimy złożyć na pół. W tym celu ten latawiec jest tutaj. Zobaczcie. Tu, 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 tu. Ten mały fragment należy złożyć na pół. W tym celu kieruję dolny fragment ku górze.
I też skupiam się na złożeniu tylko tego fragmentu. O tak. Dalszy krok. Na czym będzie polegał? Tu mamy kwadrat. Kolejny. Zależy mi na tym, by ten kwadrat złożyć na pół. Zatem kieruję sobie ten fragment tutaj, do tego miejsca. Prosta sprawa. Składamy sobie ten element na pół. Tak, tylko ten kwadrat. Ale ten przeciwległy kwadrat też trzeba złożyć na pół. I robimy dokładnie to samo. Ten fragment kierujemy tutaj. I też zaginam. Odginam z powrotem. Układam sobie kartkę w taki sposób, tutaj gdzie był ten latawiec. I teraz ten fragment muszę złożyć tutaj. Zobaczcie, do tego miejsca. I zaginam tylko i wyłącznie o, to miejsce. Nie po całości. Odginam i zobaczcie, tu mamy to złożenie. To samo robimy po tej stronie. Tę część wkładamy tutaj. Jest. I to samo. Zaginam tylko do tego miejsca. Odginam z powrotem. Odwracam sobie w taki sposób. I teraz słuchajcie, jak się dobrze przyjrzycie, to zobaczycie, że tutaj mamy to zagięcie. I my do tego zagięcia tutaj, tu mamy tą podstawę cały czas naszego trójkąta, naszego pudełka. I my musimy do tego zagięcia skierować ten oto fragment kartki. To samo musimy zrobić na górze. Pozwolę sobie odwrócić kartkę w taki sposób. Tu mamy to zagięcie i do tego zagięcia składamy sobie Teraz wystarczy odgiąć ten oto element. Ten zostawiamy w takiej formie. Układamy go pionowo, o tak, i skupiamy się na tym oto fragmencie tutaj. Musimy schować go do środka. Jak to się będzie odbywało? Właściwie to w prosty sposób, bo zobaczcie, kieruję tutaj kciukiem sobie akurat do środka. Tu mam kolejne zagięcie, które pozwoli mi dołożyć ten fragment do tego, który przed chwileczką sobie zwinęłam. I teraz tak to wygląda. Pokażę Wam z każdej możliwej strony. Teraz cały ten fragment, który mamy tutaj, on jest rozwinięty, celowo go rozwinęliśmy, tylko po to, żeby schować go do środka. Jak będziemy go chować do środka, to będziemy go jednocześnie nakładać na tę część. W jaki sposób nakładać? Zobaczcie. Tak, przytrzymuję i chowam. Już prawie złożyliśmy pudełko, a właściwie nakładkę, takie zamknięcie pudełka, ale o tym za chwilę. Skupmy się najpierw na złożeniu, pełnym złożeniu, żebyśmy mieli już tutaj co pokazać. Teraz składamy kartkę zgodnie z tym zagięciem tutaj, które mamy, tak żeby był już nasz kawałek tortu, ale w pierwszej chwili musimy wyrównać te części boczne. I tutaj działamy już troszeczkę tak instynktownie. Mianowicie ten fragment składamy sobie tutaj do środka. Oba te fragmenty musimy sobie włożyć tutaj, tylko po to, o tak, wkładamy je do środka, tak, tu też wkładamy, a to tylko po to, żeby za chwilę ten element schować. O tak. Przykrywamy tamte części i tu wyrównujemy.
Brzmi skomplikowanie, ale tak jak wcześniej Wam zaznaczyłam i zaznaczam bardzo często, jeżeli już będziecie ten fragment mieć w rękach, tę kartkę właściwie mieć w ręku, będziecie na tym etapie, to będziecie wiedzieli doskonale, co macie zrobić. Odwracamy i mamy już zamknięcie naszego pudełeczka. Kolejne kroki, które wykonamy, tworząc dno pudełka, będą identyczne, z małym wyjątkiem, ale o tym powiem później. Dlatego, aby nie przedłużać, wykonam wszystko tutaj w przyspieszeniu aż do momentu, który będzie taki newralgiczny. Także działam w przyspieszeniu, a Wy wykonajcie sobie dokładnie to, co było wcześniej pokazane. Sugerujcie się oczywiście tym, co jest w przyspieszeniu, a jeśli jakiś etap będzie sprawiał Wam trudności, to po prostu sobie cofnijcie filmik. I na tym etapie poprzestaniemy. Nie będziemy, tak jak wcześniej, składać sobie boków na pół, ponieważ w ten sposób wykonaliśmy sobie nakładkę naszego pudełka. Tutaj chcemy stworzyć podstawę, która ma być wyższa. I kolejne działania będą dość proste, mianowicie układamy kartkę w taki sposób i ten fragment zaostrzony musimy schować do środka. Całkowicie schować. A jak schowamy do środka, to musimy oba te fragmenty ze sobą połączyć. O tak. No dobrze, pomyślicie sobie, ok, ale co, trzeba kleju użyć? Nie, nie trzeba. Wystarczy, że ten fragment sobie złożymy w odpowiedni sposób. Skierujemy sobie tę część na pół tutaj, tak.
Złożymy sobie ją na pół. W taki sposób. Skierujemy sobie ku lewej stronie, a ten fragment, który nam wystaje, wystarczy odgiąć. Ja zaraz to sobie jeszcze poprawię i wyrównam, ale generalnie o to chodzi. Było tak. My sobie złożyliśmy ten fragment ku lewej stronie. A to, co wystaje, wkładamy, odginamy tutaj. Odgięliśmy, widzicie? Dzięki temu nasze pudełko będzie się trzymać. Teraz tylko tutaj ten fragment, ale to tak jak poprzednio. Chowamy sobie, ja sobie to wyrównam. Tu też z tej strony. Te części boczne chowamy sobie do środka. Zobaczcie tutaj, zgodnie z tym zagięciem, to chowam sobie tutaj do środka. Zgodnie z tym zagięciem tutaj. I już tutaj jakby podziała to, co sobie wcześniej wykonaliśmy. Te wszystkie złożenia będą nam pomocne. Doginam gdzie trzeba, a następnie wkładam ten wystający fragment do środka. Wyrównuję wszystko i mam podstawę pudełka. Wystarczy nałożyć pokrywkę i voilà. Jeśli chcecie, możecie sobie swoje pudełeczka udekorować w dowolny sposób, na przykład narysować buźki, tak jak ja to zrobiłam, ale nie jest to zabieg konieczny, wszystko wedle uznania, wedle Waszej pomysłowości. Także tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca i stworzyliśmy własny kawałek tortu w formie pudełeczka. Tutaj mam, zobaczcie, konfetti nawet przechowane. Niemniej, wbrew pozorom jest to dość prosta metoda. Wiadomo, że trzeba się wszystkiego nauczyć, także się nie poddawajcie na początku. Jeśli będziecie mieć jakieś pytania, napotkacie na jakiekolwiek trudności, to Nie bójcie się, piszcie do mnie komentarz, spróbuję Wam pomóc. Możecie też odzywać się do mnie drogą mailową. Piszcie na adres lubietworzyć@gmail.com. Będzie mi bardzo miło, jeśli pozostawicie po sobie jakiś miły komentarz w związku właśnie z urodzinami Lubię Tworzyć. Jeśli klikniecie kciuka w górę, a już najpiękniejszym prezentem urodzinowym będzie subskrypcja, także zachęcam Was gorąco do tego, byście pozostali obserwatorami Lubię Tworzyć. Mogę Wam zagwarantować, że będzie się tutaj pojawiało dużo ciekawych, fajnych inspiracji, a święta tuż, tuż, także mam nadzieję, że uda mi się zrealizować wszystkie pomysły, które sobie gdzieś zanotowałam. Oczywiście możecie też mi napisać, jeśli macie jakieś fajne propozycje świąteczne, to też dajcie mi koniecznie o tym znać w komentarzu. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Ściskam Was bardzo, bardzo gorąco. Do usłyszenia już wkrótce. Buziaczki, pa, pa, pa.